I spierdalaj. Czekaj. No.
Sorry, sorry.
Kurwa macie.
Ojej, jak się kurwa pikawa na kurwa ze śmiechu.
Franek, co ty kurwa macie robisz? Wytłumacz mi to.
Jemy.
No wiem, ale co ty kurwa robisz w tej chwili?
Jemy. Franek, Franek stoi!
Jaka puenta?
Skubany szkodnik twardy jest.
No. Jemy.
Gradziu, sprzątający Gradziu.
Kingdomy idą.
Franek!
Kingdomy
Bezcenne.
Fra Franek Kingdom po prawej. Franek!
Enemy! Enemy!
Po prawej, no nie po lewej!
<laughs>
Druga prawa.
Druga prawa!
Ty nagrywasz gradzia sprzątającego?
Aż kurwa, dupę mu widać spoza dresu.
Idą na Giewont.
I jest dobrze. Dajcie, ej, fajnie, że kręcicie filmy.